Chciałam zapytać, jak się Pani podoba konferencja?
Jako studentka pierwszego roku psychologii na Wyższej Uczelni Bezpieczeństwa Apeiron, no mega dawka takiej wiedzy, można powiedzieć, co prawda w pigułce, ale wiedzy, która jest bardziej praktyczna niż teoretyczna, niż to, co jest podręcznikowe. Sama możliwość w ogóle uczestniczenia i gdzieś tam wysłuchania tego, jak dużo osób z, no można powiedzieć, branży i dziedziny, jaką jest no, psychologia i tutaj zawężona sam temat, czyli ta suicydologia, jak się wypowiada i z jednej strony, że ta po prostu teoria jest zamieniona na taką mocną praktykę, no powoduje, że branie udziału w czymś takim to jest, można powiedzieć, taka czysta przyjemność, pomimo że temat no jest mimo wszystko kontrowersyjny i niezbyt, no przede wszystkim poważny, tak, i niezbyt kojarzący się z czymś pozytywnym.
A jak dużo jest potrzeba organizowania takich wydarzeń?
Wydaje mi się, że potrzeba jest ogromna i wręcz dostępność chyba takich wydarzeń jest na tyle ograniczona, że powinno być tego zdecydowanie więcej. Pomijając kwestię już samego problemu, jakim jest samobójstwo wśród dzieci czy młodzieży, tak samo no oczywiście ludzie do, dorośli, to samo te, też ich to dotyczy, ale myślę, że powinno być tego coraz więcej. I to nie tylko kwestii związanych z problemem samobójstw, ale również z innymi zagadnieniami, z którymi się mierzymy, bo jest tego zdecydowanie za mało.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.